Witam Was serdecznie w programie Gotowanie na Fazie. Dzisiaj zrobimy coś, co znamy wszyscy, a mianowicie zrobimy dzisiaj pierogi. Ale pierogi, które będą niezwykłe. A dlaczego? To zaraz zobaczycie. Ja je nazywam leniwymi pierogami, no bo komuś się nie chce za dużo lepić i lepić, więc w takim przypadku można zrobić coś innego. I zaraz to zobaczycie. Ja na ten czas pierwsze co robię, bo najdłużej zajmuje czasu, to podsmażę cebulę. Mam problem, nie wziąłem ze sobą noża, mam ze sobą taki. Naprawdę mam zamiar, o kurwa, mam zamiar tym nożem pokroić cebulę. Nie wiem, czy to się uda, ale to będzie najtrudniejsze zadanie, jakie miałem dotychczasowo. No jak mogłem noża nie wziąć? A wiecie co? Przygotowałem sobie nóż, tylko że go umyłem. Dałem go do zlewozmywaka i po prostu go nie zabrałem. Ale pamiętajcie, jeśli nie macie sprzętu, to i tak można, kurwa, można daną rzecz wykonać. I to nie jest jakieś turbo, nie wiadomo jakie niemożliwe. Wszystko jest możliwe, jeśli się chce. Będziemy teraz chcieli... O, to jest taki kurwa, najtańszy nóż do... Ej, da radę. Da radę. Kurwa. Każdy kucharz, który by to teraz zobaczył, po prostu by stwierdził, że nie, no ten gościu to niech się weźmie za coś innego. Co jest potrzebne do pierogów ruskich? Do pierogów ruskich potrzebny jest twaróg. Ja kupiłem półtłusty, ze względu na to, że ja jestem półtłusty, nie jestem tłusty, więc nie muszę jeść tłustego. Ja jestem półtłusty, więc taki powinienem jeść. Czekajcie, zaraz będę skupiony, tylko kurwa. Dobra. Olej mi spadł, czyli oliwa. I czekam, aż się rozgrzeje. Ja już przygotowałem sobie ziemniaczki. Ziemniaki po prostu robicie tak jak ziemniaki. Gnieciecie i jest git. Serek półtłusty. Nie wiem, co to jest za firma, ale ma na początku 590 w kodzie kreskowym, co oznacza, że jest wyprodukowane w Polsce. A więc wspieramy polską gospodarkę, tym bardziej w dobie kryzysu. Ciep. Do tego wszystkiego polecane jest pół łyżeczki soli. W tym razem nie kłodawską, a sól himalajską, którą miałem, ze względu na to, że ona jest bardzo drobnoziarnista.
Pół łyżeczki pieprzu. Też jest wyprodukowany w Polsce, więc jest spoko. Pyk. Cebula jest niestety pokrojona w sposób... A wiecie, że chciałem w domu ją pokroić? Powiedzieć, a przecież wy umiecie kroić cebulę, co ja będę pokazywał, jak kroić cebulę. No, mogłem to zrobić, rzeczywiście. I zapomniałem drewnianej łyżki. A tu Stefala mam kupione. Dobra, szybciej się zrobi. W międzyczasie to rozmieszam. Historia pierogów ruskich została opowiedziana m.in. przez Radosława w programie Polimaty, gdzie opowiedział, że pierogi ruskie wcale nie są ruskie w sensie z Rosji, tylko pochodzą z dawnego naszego, że tak powiem, województwa o nazwie Ruś. Co mniej więcej wam mówię, wiecie, ja to oglądałem kilka lat temu. Ale wtedy też byłem bardzo zaciekawiony i mówię, jak to nie są ruskie, jak przecież one się nazywają ruskie? No nie, one są nasze. Chociaż musimy pamiętać, że pierogi, same pierogi, przyszły najprawdopodobniej z Chin. Gdyż tam pierogów to się więcej żre niż u nas, że tam są trochę inne. To znaczy, czasem wizualnie nawet podobne, ale mimo wszystko. Kawałki powinny być trzykrotnie mniejsze niż są. Jest to mój bardzo duży błąd, ale nie mam noża. Kurwa, Ania Wyszkoni. Tą kuchenkę kupiłem, kupicie ją za mniej niż 100 zł z kadridżami. Ja kupiłem jeszcze za 100 zł 28 kadridży, no bo stwierdziłem, że jak wybuchnie wojna, to będę zabezpieczony, a nigdy nie wiadomo, co się stanie. Przynajmniej od stycznia ten rok jest coraz bardziej popierdolony. Więc jak coś jestem zabezpieczony, jak wyłączą gaz, jak wyłączą prąd, to jestem w stanie przetrwać kilka miesięcy na takich kadridżach. Kurwa, czemu ja to wyłączyłem? A przecież muszę jeszcze zrobić wodę. Dobra, cebulkę na chwilę odłożę, żeby nie była taka gorąca. Ja wam powiem proporcje, jakie dałem. 400 gram ziemniaków, 250 gram sera oraz 200 chyba z groszem cebuli. I robię farsz. No cóż, myślę, że jeszcze nigdy pierogi nie widziały tak grubej cebulki, ale nie będziemy narzekać. To będzie pyszne! Odkładam to tu, a tutaj kładę coś, co również kiedyś każda gospodyni w Polsce posiadała, czyli stolnicę. Stolnica Ja zrobię tyle ciasta, ile potrzebuję na tą ilość pierogów, którą chcę wam pokazać. Więc wy musicie... To się robi na oko, kurwa. No i daję taką szczyptę soli. Nie wszyscy dodają, ale można dodać szczyptę oliwy lub oleju. I niektórzy dodają, chociaż ja nie i w mojej rodzinie również, niektórzy dodają czegoś takiego jak jajko. Ja w tym przypadku jajka nie daję, gdyż robię po mojemu. No nie, no kurwa, nie wyszło mi. Powinienem mieć w tym zrobione. Nie mam żadnego... Kurwa mam. Jednak takie rzeczy się robi na początku w pojemniku, po to, żeby to się dało radę rozmemłać. Ja kurwa, to jest normalnie kuchnia w plenerze przez świat na fazie, kurwa, a nie jakieś tam profesjonalisty. Dobra, trzeba ubijać. A, będzie zajebiste, już to czuję w rękach. Już to czuję w rękach. Kurwa, jakie to będzie dobre. Wam. Kurwa. No jak chuj. No nie, kurwa. No nie, wściekłem się. Trochę będzie ziemi. Ale jestem wkurwiony. No będzie kilka kawałków źdźbła trawy. Ale mi to nie przeszkadza. Powiem wam tak, kto jadł w Indiach, ten zje gówno. Nawet. I to ludzkie. Teraz pytanie, jakie lubicie ciasto? Ja na przykład osobiście lubię grube. Są osoby, które absolutnie nie i pewnie takie są poprawniejsze. Ale ja naprawdę, jak mam jeść, to mam jeść grube i takie kurwa, żeby było dobre. I teraz wam pokażę, o co chodzi w moich pierogach. A mianowicie to będą leniwe pierogi. Co za tym idzie, będą duże. O tak. A drugi zrobię taki grubszy i zobaczymy, co będzie lepsze, bo zjem oba. Powiem wam, chciałbym mieć stabilny stół, ale wożę go w Seicento. No właśnie. Dwa pierogi. Nastawiamy wodę na gotowanie.
Wiecie co? Trochę soli. No cóż, nakładamy. I pyk. Teraz składamy na pół wielkiego pieroga. I lepimy. Każdy ma swój sposób na lepienie. Ja użyję sposobu, którego może nie jestem pewny, ale widziałem już kilka razy w życiu, jak to ktoś tak robił. No najważniejsze jest, żeby podczas gotowania ten pieróg się nie otwarł, a mój wygląda na takiego, który się otworzy. Powiem wam plus takiego pierogów. Robi się je zajebiście szybko. Najlepiej, żeby wam farsz nie spadł, bo z kawałkami źdźbła trawy będzie to mniej smakować, ale ja jestem podróżnikiem i zdarzało mi się w podróży jeść rzeczy niemiłosiernie inne, niż by się wam mogło wydawać. I to jest właśnie ten moment, kiedy absolutnie źdźbła trawy nie przeszkadzają mi, bo tak naprawdę co tam może być złego? 5 minut nie leżało. Pierożki, jakie ładne. Tylko kurwa, farsz mi spadł. Wreszcie ugotowała się woda. Czas wrzucić pierogi. 1, 2. Teraz módlmy się wszyscy razem o to, żeby się udało. Panie Boże, proszę Cię o to, żeby udało się ugotować te pierogi, żeby się nie rozlepiły i żeby nie było lipy. Upierdolony stół jak w TVN-ie. Chłe, chłe, chłe. No nie rozlepiły się. Uważam to za swój sukces osobisty. 1. A i ten się rozpierdolił. O. Zobaczcie sami. Tu mi się rozdupcyło przy wyciąganiu, ale tu jest w całości. No nic. Trzeba posmakować pieroga. Ciasto zajebiście. Zajebiste. Wyszło dobrze, jeżeli chodzi o farsz. Ciasta się nie da spierdolić. Naprawdę trzeba mieć olbrzymi talent, żeby to zrobić. Ale najważniejszy jest farsz i farsz wyszedł idealnie. Jedynie co, to może być źdźbło trawy, właśnie który ugryzłem, ale jest dobre. No nic. Jak widzieliście, duże, leniwe pierogi.
Lepienie bardzo proste. Jak widać nie rozwalają się, jedynie przy wyciąganiu trzeba mieć dużą taką prawie wielkości tego szufelkę, żeby sobie pojedynczo ładnie wyciągać. Ja to oczywiście spieprzyłem, bo wyciągałem to widelcem i łyżką, ale wam naprawdę <laughs> może to wyjść. No nic, jak dla mnie misja udana, pierwsze pierogi w życiu. No ale kończę już nagrywać, bo mam ochotę je wpieprzyć. Dzięki wam wszystkim za obejrzenie odcinka i do następnego. Pozdro. Gotowanie na fazie przez świat na fazie. Będąc w Polsce będę robił między innymi takie rzeczy. Yo!